Cześć, witam wszystkich e, bardzo serdecznie. Tutaj Krakoos i wracamy jak co tydzień z niewielkimi przerwami do gry World War Z i oczywiście gram w wyzwania, żeby zobaczyć, co tutaj mamy dzisiaj do zrobienia. I tak, Jerozolima niestety znowu, coś y, twórcy gry lubią tę Jerozolimę w wyzwaniach, no ale cóż, dobra. Mamy tak, wycieczkę nad Morze Martwych i tutaj jest głód, czyli musimy dosyć często zabijać zombie, bo jeśli minie więcej niż dziesięć sekund, będziemy tracić zdrowie. E, Na obszarze misji będzie więcej bezczynnych zombie, co nam pozwoli jak gdyby ten modyfikator pierwszy, głód, ym, resetować. I szabrownik. Nie znajdziemy toreb z wyposażeniem, ale będzie się ono nieustannie odnawiało i całkowite potrwa sto sekund. Ok, czyli takie powiedzmy sobie standardowe utrudnienia. I zacznę z siekaczem. Zobaczymy, jak, jak to pójdzie. O, widzę, że tutaj ktoś gra. Spróbuję do nich dołączyć. Zobaczymy, jak daleko są. Hmm, dobra. Więc dołączam do y, grupy graczy już na samym początku. Także to jest fajnie, bo em, to jest ten etap, gdzie początek jest bardzo wymagający. Ok, czyli to jest, to jest sam początek.
We got targets inside. Take them out.
Much for the plan. D up! Now!
How can I help? Stay safe and out of the way.
Dobra. Ten zginął. Sporo tych zombiaków tutaj się już kręci. Yy, gdzie jest amunicja? Tutaj, dobra. A, tutaj, tutaj się będziemy bronić. Tutaj rozstawili moździerze. Okej.
They're coming! You see, pouring Through the spillway.
Okej, to jest tam.
I think I can start the turbines from here. The turbines will act like a giant blender. Make it happen. I'm on it.
Wow.
I'm reloading. One after another.
Wow. O, nie mam amunicji. Wow. Ale się teraz porobiło. Nawet z całą ekipą. Wow. Muszę szybko. Dobra, tutaj trochę wyczyściłem. Ciekawe, czy to coś pomoże.
Phoenix, we good?
O, wow.
I pulled away as many as I can. Gonna take them for a run.
All right, five kilometers to the base.
Tego gra nie, nie uznaje y, jako ym, zombie chyba.
As we came in and saw the horde on the other side of the power plant.
Tych takich resztek. Więc no, nie uznaje ich jako zombie. Trzeba szybko lecieć gdzieś dalej.
Don't know what's in the meds, but you'll like them.
O, okej.
Gringo, stay Close and keep out of trouble.
Okej, sorry.
Everybody move!
Much better.
Door, far side of the room.
No to spójrzcie, ten pierwszy y, moment, nawet z trzema graczami pecetowymi, ledwo przeszliśmy. To jest, to naprawdę jest y, mocno wymagający.
Someone!
O! No tak. Na jakim poziomie to jest? Bo nie wygląda mi to na, na poziom zwykły. Um, no, chyba że się mylę, bo to tutaj chyba trzeba było być lekarzem, żeby się y, leczyć jak najczęściej.
Taking a bit pale there. Keep your head down this time.
Dzięki. Gdzie ten Green Gold jest?
Doors are motorized.
Panel on the balcony.
Nie ma żadnego zombiaka, żeby go zabić? Nie ma.
Doors are open. Everybody out.
Hmm.
Over this fence.
I'm sorry. I can't make that jump.
Okay. We've got to find another way.
Sons of bitches!
Dobra. Ten widzę, że nie bierze apteczki. Ciekawe.
We got tangos.
O, nieźle. Skąd oni się tam wzięli? To jest tak, jakby stąd strzelał. Ciekawe.
Hold up.
Dzięki.
Save my ass.
Gotta reload!
No. Dobra. Kurczę. Ciężki ten etap, jak nie wiem. A, okej. Bandaże zostawili.
All right, I'm good.
Tu by trzeba było się wzmacniać co jakiś czas. Więc zabijać chyba zombie toporkiem. Albo być lekarzem.
Going silent.
<clears throat> Ten chińs-, chiński kolega.
Looks good to me.
U...
These bodies. This was a massacre.
Doesn't even register anymore, Doc.
O, tutaj ktoś mi zostawił
Thank you.
jakąś broń.
Barricade to open up the fence. Enemy. You hear that? They're coming.
Keep coming.
I'm reloading.
All coming in!
Falling down.
O, wreszcie. Um, o, tu jest ten. Chcę zabić kogoś. Okej, jakoś poszło tutaj do tej ostatniej, więc nie powinno być.
Guys.
Szkoda, że nie wykorzystałem wcześniej tego, em, ładunku wyważającego.
Be all of us in minutes. Find us a working vehicle. I think I can get this van Running.
Wait, you think?
Battery dead. Uh, no fuel, the basics. Find those parts now, Alpha. Got something. Bringing it to you, Doc.
Hey, I'm here. That's it. You're okay.
Dobra, on mi tyle razy już pomógł, że...
Spotted a lurker! Here we go. Stand by.
Full! Hamburger!
Got one on me!
You're gonna be okay.
Okej. Tutaj w którymś z tych ym, jest wieżyczka. O właśnie. Tu zawsze jest wieżyczka. A ona y, na pewno pomoże. Myślę, że to
Come on!
trochę się wzmocnię.
Find the damn parts! Auto turret online!
Dobra, teraz się przebiję przez tych.
Here they come! Come on! Find the damn parts!
Teraz trzeba Green Golda.
Silence that son of a bitch! Reload!
Tylko y, Moloch mi może powstrzymać.
This should work. Bringing it back.
Wow, akurat. Jak na zawołanie.
Nie wiem, na jakim to jest poziomie.
What are we doing? Find those parts, for God's sake.
Here.
No kurczę, skąd on się tu wziął? <laughs>
I found parts. Coming in.
Nieźle się tutaj dzieje. Naprawdę. Jakaś masakra jest.
Take these.
Ale ta wieżyczka tutaj robi sporą różnicę. Tu chyba jest, tu jeszcze powinna być druga gdzieś. Eee,
This should work. Bringing it back.
chciałem uniknąć tego.
Here you go.
Wiedziałem, że to mnie opluje.
Let's go.
Albo kogoś, kogoś innego.
Gotta reload.
Dobra. Powiem wam, kurczę, yy,
Come on, come on.
przeprawa przez mękę.
I'm going!
Ten, ten etap.
You wanna get out and fucking push?
Masakrycznie trudny. Ja nie wiem, skąd się to wzięło.
Would all of you just shut up for a second?
Czy to dlatego, że tak traciliśmy zdrowie ym, powoli, czy to może, no nie wiem, który to modyfikator spowodował, że yy, no cały zespół był i ledwo, ledwo.
Would all of you just shut
Padaliśmy jak muchy. To chyba brakowało nam lekarza. Może, nie wiem, zgaduję. Dobra, mam maksymalny poziom, ale o, mało punktów też. Czasem jest ponad... No dobra, no ale wyzwanie jest zrobione. Nie, no to jest na zwykłym poziomie. To strasznie dziwne. Widocznie te modyfikatory powodowały, że, że tak było, że, że yy, wyzwanie się okazało trudniejsze niż wyglądało na papierze. No ale dobra. Też ci gracze nie, nie, jakieś nie mają wysokich poziomów, ale yy, no komputerowi brakowało lekarza, zdecydowanie. No i tego, żeby yy, ten na przykład droniarz wysyłał drony. No cóż, dobra, to ja kończę yy, i niedługo się zabieram za wyzwania dzienne, na które już teraz zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.